I mamy złapanego za plecy, straszymy go, że będziemy robili biodro. Dociągamy do siebie. Przechodzę za partnera, biodra bardzo mocno w niego, głowa do niego i bardzo mocno pchamy się tam, w tamtym kierunku. Nie siadamy za siebie, tylko mocno się w niego pchamy. I robimy tani otoshi. Zauważcie, że jeśli robimy prawą nogą, to praktycznie oszukuje prawa noga. Nie ta, bo tutaj jest bardzo dużo. Nie mówiąc, że przy tym ruchu jesteście już, jak was ktoś wytrąci, to was utłucze. Tutaj ciach i za partnera. Wjeżdżamy za niego, bardzo mocno wypychamy biodrami. To jest tutaj najważniejsze. Głowa do niego. Próba. I idziemy za partnerem. Jak ktoś trzyma pod ręką, ta sama zasada, tylko że głowa tu, chlast w niego. Próbujemy.